Cześć, ja jestem Maja Skwarzec, witam Cię na moim kanale i zapraszam do tej praktyki jogi, w której zrobimy sobie łagodne flow. Usiądź wygodnie na macie i zacznijmy od tego, żeby zamknąć sobie oczy i poświęcić chwilkę na to, aby przybyć na matę, nie tylko ciałem, ale też umysłem. Wsłuchaj się w dźwięki wokół Ciebie, świadomie wykorzystując swój zmysł słuchu. Być może pomiędzy dźwiękami możesz usłyszeć ciszę. I stopniowo przenieś swoją uwagę na coraz bliższe dźwięki. Być może możesz usłyszeć dźwięk swojego oddechu. I poczuj, jak Twój oddech przepływa przez Twoje nozdrza, przez gardło, aż do płuc. Jak klatka piersiowa i brzuch powoli unoszą się i opadają z każdym wdechem i wydechem. I poczuj lekkość swojego oddechu. I zobacz, jak ta lekkość oddechu współistnieje z ciężarem Twojego ciała, który stabilnie trzyma Cię przy macie. Balans, równowaga przeciwności w Twoim własnym ciele. I możesz pozostać z zamkniętymi oczami i przyciągnij sobie brodę do mostka. I powoli przetocz głowę na prawą stronę i w tył, twarz w kierunku sufitu i na lewą stronę. Płynne, pełne koła okrążenia głową.
Barki pozostają na swoim miejscu, są rozluźnione. I robisz wdech, kiedy jesteś w górze i wydech w dole. Poczuj swoją szyję, jak powoli rozciąga się i mobilizuje. I znajdź odpowiedni dla siebie moment, aby zacząć wykonywać okrążenia w drugą stronę. Razem z ruchem w mięśniach pojawia się troszkę więcej ciepła i rozluźnienia. I zatrzymaj się w centrum. Przejdźmy teraz do siadu na piętach. I z wdechem unieś obie ręce nad głowę. A z wydechem przejdź do pozycji dziecka, dłonie, czoło i nos na matę. Teraz zaokrąglając plecy, wstań do pozycji stołu i wdech. Wygnij się w pozycji krowy, łopatki razem, otwierasz klatkę piersiową i gardło, spójrz się w sufit. Wydech, zaokrąglasz, głowa między ramionami, odpychasz się od maty, chowasz biodra pod siebie i wracasz biodrami, pośladkami z powrotem na pięty, czoło na matę i z kolejnym wdechem unosisz ręce w górę i wzdłuż ciała. I zróbmy sobie jeszcze dwa razy wdech. Unieś ręce w górę i wydech, pozycja dziecka. Zaokrąglij plecy, wstań do pozycji stołu. Wdech, pozycja krowy, kość ogonowa mocno w stronę sufitu. Wydech, zaokrąglasz plecy. I wędrujesz pośladkami z powrotem na pięty, czoło i nos na matę. I wdech, unieś obie ręce w górę. Wydech wzdłuż ciała. I jeszcze raz wdech, obie ręce w górę.
Wydech, pozycja dziecka. Zaokrąglasz plecy do pozycji stołu, wdech, pozycja krowy, wydech, pozycja kota i z zaokrąglonymi plecami wędrujemy pośladkami z powrotem na pięty, dziecko. Wdech, ręce w górę i wydech wzdłuż ciała. Teraz zrobimy sobie tego tylko pół, żeby przejść do kolejnej pozycji. Unieś obie ręce w górę i wydech, skłon, pozycja dziecka. I teraz tak samo jak poprzednio, poprzez zaokrąglenie pleców unosimy pośladki w górę, ale przenosimy ciężar ciała w przód nad nadgarstki i opuszczamy biodra w dół i klatkę piersiową w dół. Teraz rozstaw sobie dłonie szeroko, szerzej niż mata. Ja odwrócę się w stronę kamery, żebyście mogli zobaczyć. I w tej pozycji będziemy sobie unosić klatkę piersiową i jeden bark starać się zbliżyć do maty. I z powrotem unosisz i drugi bark do maty. Tak. Sprawdź, ile możesz. Jeśli nie dosięgasz barkiem, to i tak na pewno poczujesz bardzo przyjemną mobilizację w barkach i ramionach. I jeszcze raz prawy i unieś, i lewy. I unieś i odłóż klatkę na matę. Ja wracam sobie na swoją matę. I teraz ugnij lewą nogę i odwróć się za tą lewą nogą w górę i w tył. Do takiego siadu z prawą nogą wyprostowaną. Teraz uważaj, żeby lewe, lewa pięta była w linii z lewym pośladkiem. I z wydechem będziemy robić skłon do wyprostowanej nogi, a z wdechem układasz prawą dłoń z tyłu, unosisz biodra w górę, delikatnie wyginając ciało. I wydech z powrotem, skłon, wdech, biodra w górę. I jeszcze jeden wydech i wdech, góra. I wróć biodrami na matę. Teraz ustaw sobie lewą stopę po zewnętrznej stronie prawej nogi, unieś prawą rękę w górę i ułóż prawy łokieć na lewym kolanie, lewa ręka z tyłu na macie. Odpychasz się od lewej dłoni, nie zapadamy się tutaj w barku.
Aktywny, długi kręgosłup. Z każdym wdechem jeszcze wydłużasz kręgosłup w stronę sufitu, a z każdym wydechem pogłębiasz skręt. I możesz też dołożyć skręt dla szyi, spoglądając się za lewym barkiem. I zostajmy sobie tutaj na trzy oddechy. I powoli wróć do centrum. Teraz unieś, umieść obie dłonie po prawej stronie, tak żeby przekręcić sobie też prawą nogę na prawy bok i chwilkę rozciągnąć sobie prawą stronę brzucha, prawe biodro. Tak, i w tej pozycji też znów nie zapadamy się w barkach, tylko aktywnie używamy mięśni. I powoli wracamy do pozycji leżącej. Leżenie na brzuchu. Przenieś dłonie za plecy, spleć palce dłoni, postaraj się utrzymać nadgarstki razem i odciągnij dłonie w tył, wyprostowane łokcie, barki od uszu. Głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. Możesz też delikatnie wycofać brodę. Pozycja Sarpasana. Trzy oddechy. Pośladki są zaangażowane. I powoli opuść klatkę z powrotem na matę. I druga strona. Teraz uginasz prawe kolano i odwracasz się za prawą nogą w tył. Teraz lewa noga jest wyprostowana. I z wydechem skłon do lewej nogi. Wdech, lewa ręka z tyłu i unosisz biodra w górę. Wydech, skłon, wdech, góra. Wydech, ostatni skłon i wdech. Ostatni raz góra. Ok, wracasz, teraz przenosisz prawą stopę po zewnętrznej stronie lewej nogi, unieś lewą rękę w górę i skręt w drugą stronę. Teraz prawa ręka jest z tyłu na macie. Spójrz się za prawym ramieniem i znów z wdechem wydłużasz kręgosłup, z wydechem pogłębiasz skręt.
Ok, i wróć do centrum. Teraz obie dłonie na lewą stronę, przekręcasz lewą nogę na bok i chwilka na rozciągnięcie sobie lewej strony brzucha, lewej strony, lewego biodra. I wracamy znowu na brzuch. I teraz dłonie są przy górnych żebrach, paznokcie pod barkami i unieś klatkę piersiową w górę. Dolne żebra zostają na macie. Cały czas zwracaj uwagę na to, aby barki były na swoim miejscu, aby nie przyciągać ich do uszu. I podwiń palce stóp i unieś biodra w górę do pozycji psa z głową w dół. Możesz ugiąć kolana, kość ogonowa ciągnie w stronę sufitu, mocno odpychasz się od maty. I możesz też sobie przyciągnąć lewą piętę do maty, wydłużyć lewą nogę i zamienić, wydłużyć prawą nogę, poczuć to rozciąganie. Może poszukać też troszkę przyjemności. I przejdź teraz prawą stopą pomiędzy dłonie. Lewe kolano jest w powietrzu. Możesz też je odłożyć na matę. Sprawdź, jak będzie Ci łatwiej. I unieś prawą rękę w górę. Skręt dla kręgosłupa i dla bioder. I wróć prawą dłonią na matę i wróć do pozycji psa z głową w dół. Zrób sobie oddech i przejdź lewą stopą pomiędzy dłonie, prawe kolano uniesione lub na macie i lewa ręka w górę. Skręt. Spójrz się w sufit. Wróć lewą ręką na matę. Odstaw lewą stopę do psa z głową w dół i przenieś oba kolana do pozycji klęku podpartego. Teraz przenieś lewą rękę troszkę bliżej początku maty i przełóż prawą rękę pod lewą pachą, układając prawy bark i prawy bok głowy na macie. I przenieś lewą rękę w tył za plecy. Możesz złapać się za prawe udo. W pozycji parźwa balasana. Już tutaj sobie wyciszamy oddech. Dążymy powoli do końca praktyki.
I wróć lewą dłonią obok twarzy, odepchnij się do pozycji stołu i teraz to samo na drugą stronę. Lewa ręka pod prawą pachą, lewy bark, lewy bok twarzy na macie. I prawa ręka za plecami, możesz złapać się za lewe udo. I kilka spokojnych oddechów w tej pozycji. Wróć prawą dłonią obok twarzy i odepchnij się. I przejdź teraz do leżenia na brzuchu. Ułóż sobie czoło na dłoniach w pozycji krokodyla. To jest alternatywa dla śawasany, dla relaksu końcowego. Tym razem na brzuchu. Możesz poczuć, że cały ciężar oddajesz do maty. A mata podpiera cię, dając wsparcie dla twojego serca, dla twoich ud, kolan, dla stóp, dla łokci, dla czoła.
I unieś powoli swoje czoło, przenieś dłonie obok żeber, żeby odepchnąć się i przejść z powrotem do pozycji siedzącej. Połącz dłonie przed sercem i ostatnią chwilkę praktyki możemy poświęcić sobie na moment wdzięczności. Przywołaj sobie w myślach coś, za co chcesz być wdzięczny, wdzięczna. Być może ta myśl wywoła uśmiech na Twojej twarzy. I spróbuj też rozszerzyć to uczucie wdzięczności na wszystko, co jeszcze Ciebie czeka w przyszłości. Ja dziękuję Ci za wspólną praktykę. Namaste.